Ujęcie drugie, part dwa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Jak nigdy nagry- zaczynamy nagrywać po raz drugi, bo się tutaj w naszym sklepie gdzieś pojawiło jakieś niecenzuralne słowo i stwierdziliśmy, że nie możemy tego puścić, więc zaczynamy od nowa.
Pełna kultura, powaga.
Pełna kultura, powaga.
Tu, tu jest, o, pod muchą, ja zaraz, daj, daj ten.
Witamy bardzo serdecznie.
Gdzie masz ten swój czapkę, to zaraz muchę założę.
Siemano Adriano.
Dzień dobry.
Podmuchą? Podmuchą to jak nam się białe, wiesz, już przepoczwarzył.
Pod muchą.
To, tak, dzikuny wyciągnie z lodówki, będzie podmuchał. Dzień dobry, panie Adrianie.
Dzień dobry, e, proszę mnie tu. No i teraz uwaga.
Kurde, nie mogę, bo mam promocję na ręku.
Rękę otrącasz?
Dzień dobry. Dzień dobry, panie Antoni.
Dzień dobry, uszanowanie.
Yy, wczoraj cię nie było, ale już jesteś. Krótki transfer medyczny.
Nie, ja, wczor- ja wczoraj byłem, ale, ale nie tu.
<laughs> Słuchaj, Antek, byłeś w weekend na rybach? Spinningowo coś połowiłeś?
Byłem. Byłem spinningowo, jednego szczupaka zdjąłem, także...
A, to ręka rybo zaśmierdziała.
Karta, karta nad wodą podbita, to jest najważniejsze.
Głowa przewietrzona.
Tak, dokładnie.
No dobrze. A siemano Adriano był na rybach?
Kurde, byłem! Właśnie, na zawodach przecież.
No.
Niemożliwe!
No tak, na zawodach, co widły
Ej, tak, tak!
Niemożliwe!
z nieba leciały i gradem waliło.
E, były zawody rangi, e, nie, nie gram.
Były. Ogólnopolsko-światowej, tam w ogóle, tam jak, jakiś duży spinningista, jak on się nazywa?
Mistrzostwa świata, mistrzostwa świata, no ten on, duży spinningista.
O, właśnie, to on tam był obok mnie, da daleko za mną łódką płynął. <laughs>
Co to za zawody? Mistrzostwa Polski koła waszego, tak?
Tak.
Serocka i okolic.
Serockiej okolic.
Okej. Udało się coś złowić.
O, taki był. Okoń.
O, okoń.
<laughs> Czekaj, ile to tak ma?
Czyli nie, nie, nie na zero.
Nie na zero, ale do, do miary nieoddane.
No dobra, e, czyli miejsce gdzieś dalsze, dalsza e, była.
O, bliżej końca to nawet nazwisko moje to...
E.
Na, na końcu autobusu go posadzili, jak wracali, bo był taki nieznośny.
Wiesz, nazwisko na W to i miejsce tam na wysokości to...
Okej, a powiedz... Powiedz mi, e, a tam z pierwszej trójki to jakieś fajne ryby padły? Jakie tam mniej więcej wyniki były?
Drugie miejsce to były dwa okonie.
Czy... Oho, oho!
<laughs> Średnia mazowiecka, ta la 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 la.
Czyli, e, czyli średnia mazowiecka. Za drugie miejsce dwa okonie, to za pierwsze pewnie dwa i pół było. Dobra. O, mamy pana wędkarza, to
Dwa, dwa i trzeci bez oka.
<laughs> trzeci bez oka. Czyli tak, był szczupak, okoń <laughs> i okej, wszystko po, wszystko po staremu.
Lecimy tak. Lecimy na grubo.
Antek, to chodź pomożesz może. Adri- Adrianowi nie będziemy przeszkadzali. <laughs> Ma telefon do przyjaciela.
O, telefon. Halo, dzień dobry.
Antek,
Słucham?
Słuchamy.
mamy dzisiaj, nie mamy nic dla spinningistów.
Mamy dzisiaj wtorek.
Tak, i nie mamy nic dla spinningistów.
Nie mamy spinningistów? To nara.
<laughs> A to nie sztuka właśnie być spinningistą i mówić o towarze dla spinningistów, ale to sztuka być spinningistą, a
I mówić o spinningu? No dobra, to wziąłeś mnie pod włos, to zobaczymy, co z tego wyniknie. O, ja bardzo przepraszam, jak mam jedną miejscówkę boleniową, gdzie po prostu idę i, cze- i czekam, i czekam na ryby, no to z takim fotelikiem też chodziłem.
trzeba posiedzieć. Czyli jednak coś dla spinningistów.
Tak.
Czasami może się przydać, zwłaszcza że nie jest to ciężkie, a są dwie taktyki spinningowania. Kiedyś to z kolegami przerabialiśmy, bo można spinningowo, jeżeli macie wytypowane miejsce, gdzie możecie spodziewać się ryby, chodź, chodź jeszcze tutaj, bo tam Adriano siemano robi e, rozmowę.
To możecie tak, albo spinningowo chodzić na przykład po rzece i szukać ryb, takich na przykład jak boleni, albo usiąść sobie na miejscówce i na nie czekać.
Albo czekać na nie.
Z naszych yy, jakby spostrzeżeń wynikło, że bywa to naprawdę różnie i nie zawsze to jest tak, że ten, co chodzi i szuka, znajdzie, a ten, co siedzi, nie doczeka się brania. Zazwyczaj jest to naprawdę bardzo takie porównywalne. Jedyny minus, to jak spędzacie pięć sześć godzin na jednym miejscu, to jest to dość nudne, no bo rzucacie te same rzuty, robicie tak, ale bywa naprawdę skuteczne, bo jest duża szansa, że tego brania się doczekacie. Natomiast e, szukając ryb e, spinningowo, możecie znaleźć nowe miejsca potencjalne, nowe ryby, możecie sobie ponamierzać nowe potencjalne miejscówki, na których później będziecie mogli posiedzieć. Wiąże to się, to się też z dużym ryzykiem, je, zwłaszcza jeśli łowicie na rzekach, e, na przykład z tym, że stracicie trochę przynęt, że się nałazicie, a nic nie złowicie, że przejdziecie odcinek kilku kilometrów i nie będzie gdzie, e, e, powiedzmy, nie będzie żadnego punktu zaczepienia, jest jakieś ryzyko. Są różni spinningiści, różne sposoby łowienia, każdy jest tak mniej więcej, ja nie mówię o rzece pstrągowej, gdzie trzeba chodzić od dołka do dołka, od dziurki do dziurki, szukać, rzucać, raczej pstrągów tak się nie łowi. Albo jest jakieś tam bolenie, sumki, sandacze, zwłaszcza na większych rzekach, tu można usiąść w miejscu, siedzieć cały dzień, można szukać miejscówek, chodzić. Dwie metody, dwie są dobre. Pytanie, którą wolicie? Dajcie znać, czy przy użyciu właśnie takiego krzesła, które mamy aktualnie w promocji, czy jednak krzesło zostawiacie w bagażniku i idziecie spacer. Ja lubię dużo chodzić. Nie jestem raczej taki, jeżeli już łowię z brzegu, nie, to raczej łowię, nawet przy pstrągach to chodzę więcej niż powinienem. Na miejscówki nie poświęcam zbyt dużo czasu, zwłaszcza jak jestem na nowej rzece, nowej wodzie, to lubię po prostu taka ciekawostka, co jest za zakrętem, co jest za kolejnym tam kołkiem, za kolejną prostką, za kolejną rawką, co się znajduje, może coś namierzę. No mam po prostu tak, że lubię to łażenie, szukanie. Natomiast wy dajcie znać w komentarzach, czy raczej spinningujecie tak bardziej na leniuszka, jedno miejsce, może dwa, trzy, czy raczej szukacie, chodzicie, szukacie drapieżnika. No czasami można się rozminąć, bo na przykład w tym miejscu, gdzie byliście aktualnie, drapież... Wiecie, to jest fajne, jak drapieżnik jest, tak, stoi, wchodzicie na miejsce, w pierwszych tam dziesięciu minutach siada, idziecie dalej, tak, a może się zdarzyć tak, że się rozminiecie, że na przykład drapieżnik ma krótkie okresy żerowania, wpada na miejscówkę, wypada, to możecie tylko się z nim rozminąć, bo był na przykład na tym miejscu piętnaście minut temu, wy przyszliście, nic nie ma, poszliście dalej, na kolejnym będzie dopiero za godzinę, wy też porzucacie, pójdziecie dalej. Ciekaw jestem, jakie są wasze spostrzeżenia. Natomiast to krzesło od Delfina. Prosta, mocna konstrukcja, Zwyczajne krzesło, ja lubię na nim pracować na przykład. Sobie tam wyciągać towar, cenować, metkować, yy, wprowadzać jakieś tam rzeczy. Bo nic więcej w zasadzie tak na szybko do szczęścia mi nie potrzeba. Jest na pewno dużo wygodniej niż na wiaderku, na jakiejś skrzynce, na skarpie. Jest dość miękkie oparcie. Szerokość właśnie tutaj tego oparcia jest kluczowa, bo zdarzają się te krzesełka takie, wiecie, mniejsze i wtedy wbija wam się pod łopatkami, wbijają się te dwa rogi. Natomiast tu jest dość szeroko, nic wam się nie wbija, jest miękko. Co więcej oczekiwać od takiego krzesła? Mocny materiał, sztywna konstrukcja, e, twarda i dość lekka, nie zajmująca dużo miejsca w transporcie. No i najważniejsze, cena. dziewięćdziesiąt złotych była to najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką, a teraz to krzesło od Delfina jest do wzięcia za pięćdziesiąt dziewięć złotych. I tylko wam powiem, że to nie jest jedyne krzesło, które mamy aktualnie w promocji, bo będzie jeszcze w ogóle krzesło z kosmosu. A to teraz zrobimy sobie przerywnik, żeby pokazać wam zestaw waftersów, peletów i zanęt, które mamy przygotowane. Czekaj, Antek, cofniemy się tutaj do naszego blaciku. Mogę ci te J M C przesunąć lekko?
Tak, tylko wiesz co, ja je przesunę tak, żeby tutaj już posortowałem mieliśmy.
Żebyś nie straciło kolejności.
Tak.
<coughs> Adrian, pamiętasz, jak to się nazywało? Bo tu prezes wymyślił taką...
Plus. Coś tam plus było.
Nie, weź kliknij w internecie. Bo mamy, wiecie, mamy zestawy takie zanęt po dwadzieścia, dwadzieścia pięć kilo i od Dragona. Chyba od Dragona już nie ma.
Już nie ma.
Match Pro chyba też się sprzedało, ale pewnie niebawem zaraz przyjadą kolejne. Czasami są potrzebne mniejsze zestawy. Masz tą nazwę?
No tak, no to nie chcę ci się wtrącać.
A, to dawaj.
Box Method Feeder Osmo Plus.
Box Method Feeder Osmo Plus. Jak kto nie zapamiętał, to niech sobie cofnie filmik. <laughs> Box Method Feeder Osmo Plus. Osmo, bo mamy tutaj kilka rzeczy od, od Osmo, ale i nie tylko. I czasami ktoś nie potrzebuje dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilogramów zanęty, tylko wystarczy mu na fiderek troszeczkę peletu.
Ja może mam pytanie do ciebie.
Mamy tutaj nieśmiertelny Aller, który jest najlepiej sprzedającym się peletem, jaki ta kula ziemska na sobie nosiła.
Zestaw zanęt na płot, na karpia. Ja wiem, czemu Ale to są jakieś dziwne akcje.
Śmierdzi niemożebnie.
To wysyłacie po, po paczki po trzy kilo, czy po
Nawet tutaj przez to jakoś tak mi coś z-, zalatuje. Ponoć koty to lubią w większej granulacji i ryby też. I naprawdę nie nadążamy z wysyłaniem tego alera. Coś jest w tym magicznego, że ten dwumilimetrowy pelet tak schodzi. Może dlatego, że jest tani i dobry, bo jest tani i dobry. To cała magia, nie?
Tak, to jeden z tych niewielu momentów, kiedy można powiedzieć, że coś jest naprawdę tanie i dobre.
Tak, tak.
No, ale jest kilo,
I, i się naprawdę bardzo dobrze sprzedaje. E, oprócz tego mamy Method Mix Pro od Osmo, mieszanka paszowa uzupełniająca.
jest za pięć kilo, a do
E, nawet mamy, widzicie, tak fajnie się postarali dla wędkarzy mniej zaawansowanych instrukcji obsługi, jak to przyrządzić.
No tak to jest, no chciałbym Tomka tutaj po, jakby pochwalić, bo zrobi dobrze.
I na przykład, jakbyśmy to chcieli przygotować. Do trzech części zanęty dolewamy jedną część wody i całość mieszamy. Po dziesięciu do piętnastu minutach miks jest gotowy do użycia. Zalecamy przetarcie namoczonego miksu przez sito. Ma to na celu spulchnienie mieszanki, wyrównanie jej nawilżenia i ma bezpośredni wpływ na poprawę pracy zanęty. Skład: mączka rybna, białko sojowe, oleje zwierzęce i roślinne, mączka z krwi. Produkt cukierniczy, a produkty przemysłu cukierniczego, tak jest w skrócie napisane.
Tak zwane okruchy.
I mączka z konopi, kurczę, to jest coś. Więc, a Adriano, do metody byś to używał, czy
A,
Tu jeszcze ja.
kuleczki? Do, do metody.
a pokaż, tu jest ta adnotacja taka?
Hemp grew, czy coś tam?
Nie, bo czasami Osmo ma taką notkę, że, że jak... A, jest, tutaj z tej strony.
Pokaż.
Kupujesz nie niedźwiedź nad wodą.
Tak. Śmiecisz nad wodą, nie kupuj Osmo. No bo nie bójmy się tego powiedzieć, te osoby, które zostawiają śmie- śmieci nad wodą, są takimi samymi śmieciami.
O, i to się szanuje. Tak. Śmieciarze.
I tyle.
No.
Właśnie, naplujmy im.
Warto. Yy, yy.
Pluję, plujemy na was, tak. Ja, Antek z Ostrołęki, pluję wam prosto na ryj.
Ja też się podpisuję.
Jejku.
Ja też.
Adrian z Człekówki pluje wam na ryj. Paweł ze Szczytna również pluje wam na ryj.
Nie popieram tego po prostu. I yy, <clears throat> słuchajcie, złe, złe nawyki trzeba,
I pluje na ryj.
Teraz będzie jeszcze raz nagrywane.
trzeba eliminować i nie pozostawać obojętnym. Jak widzicie, ktoś miesza zanęty, a później te opakowania upycha w krzaki gdzieś tam.
Te krzaki też mają swoje limity, <laughs> trzeba pamiętać.
No, yy, mają, mają limity. Przede wszystkim jest to zauważalne, jak ktoś jeździ za granicę na ryby. I na zagranicznych łowiskach nie zauważycie kiepa na parkingu, w trawie, na, nie zobaczycie puszki od piwa, opakowania po zanęcie. Mi się podobało na przykład na Islandii, gdzie jechaliśmy bezdrożem w ogóle, góry, śnieg, zamieć, nie ma żywego ducha. Jedzie powoli poboczem samochód, w środku starszy pan kieruje, a poboczem idzie kobieta wzdłuż tego samochodu. Ja kolegi pytam, co oni tam robią, czemu ona tak idzie wzdłuż tego pobocza. No i kolega mi wytłumaczył, że ta pani zbiera ewentualne śmieci. Po prostu swój kraj traktują jak swój dom, w swoim domu się nie śmieci. W swoim domu, jeżeli ktoś widzi śmieci na podłodze, to je zbiera i wyrzuca do kosza. Bardzo mi to zaimponowało. Myślę, że my jako Polacy też kiedyś dojrzymy, dojrzejemy do takich zachowań. Mi też się kiedyś zdarzyło, na przykład ja na co dzień nie palę papierosów, ale na rybach kupuję te takie cienkie dla dzieci. Nie polecam generalnie, bo to jest szkodliwe. Takie najsłabsze, najbardziej lightowe i sobie tam popalam. Mi na co dzień nawet ćmie.
Ćmi, ćmisz sobie.
Mi na co dzień nawet przeszkadza, jak ktoś koło mnie pali, bo ten dym mnie dusi. Ale na rybach mam taki nawyk, że muszę. I kiedyś zdarzało mi się tego kiepa gdzieś tam pstryknąć do wody, w krzaki, bo to nie zobaczy.
Nie, bo na razie nie kupuję. A co?
Ale już będąc na, na przykład na zagranicznych łowiskach, ja zauważyłem, że można kupić sobie tiktaki i te pudełko po tiktakach wykorzystać jako taką popielniczkę.
No właśnie dlatego nie, nie, jakby nie kupowałem.
Sobie później takiego kiepa chowamy, zatykamy do kieszeni i mamy czyste sumienie.
No, wiem, a takie trzeba.
I to naprawdę dobrze działa na sumienie. Nawet jak nic nie złowicie, jesteście przygnębieni, to sobie pomyślicie, kurde, mogłem tego dnia wywalić dziesięć kiepów do krzaków, gdzieś tam do wody, a ja je mam ze sobą, wyrzucam do śmieci. Taki przykład dawać innym. Bar- bardzo y, pozytywna sprawa i warto, warto takie coś propagować, polecać. Zwłaszcza, że te śmieci ważą mniej niż z zawartością.
Gdzie? W drugą stronę to one są cięższe, uwierz mi.
Dobry przy...
Dla wielu wędkarzy jest to dużo cięższe.
<laughs> To, tonę waży samo opakowanie.
Tak samo jak i butelka po piwie, to powiem ci, że w drugą stronę to chyba każdemu ciąży.
Naj... Ta, najcię... Naj... najcięższe są butelki i puszki po browarze.
Także słuchajcie, to się powoli będzie zmieniało, bo kiedyś się uważało, że jak coś jest dobrem publicznym, to jest niczyje, tak?
To jest niczyje.
To można to, to robić z tym się co chce, bo to jest niczyje. Trzeba myśleć w drugą stronę, że to jest po prostu wasze, ten kawałek lasu, kawałek łąki, kawałek rzeki, kawałek jeziora jest wasz. To jest po prostu wasz dom, wasze dobro i traktujcie to po prostu tak, jak traktujecie swoje najbliższe otoczenie i będzie pięknie.
Gorzej jak tak robicie w domu.
O, to...
No, <laughs> to się to, tak to mi przerzuca. A jak ktoś w domu kiepy rzuca na podłogę?
Tak, babcie.
Babciu, babciu, uwaga, leci. Dobra, słuchajcie, wracamy do promocji.
O, moje oko!
Oprócz tego mamy jeszcze e, pakieciki. Adrian, jak się mówi, waftersy czy woftersy?
Jedno i drugie jest dobre.
Okej, to ja zostaję przy waftersach.
Co takie?
O, Robert, Robak Janusz.
Pokaż. Wiesz co? To...
No kurde, dwóch.
Słodko
No co?
Słodko śmierdząco.
śmierdzący. No dobra, jest Robak Janusz od Osmo.
Tak.
Jest, widzę, mini robak Kornik. A, patrz, ten ma, o tak widzisz?
Czekaj, niech się wyostrzy. O, jest, wyostrzyło się.
Powąchaj, ładniejszy, nie? Taki trochę ananas.
No, trochę, trochę, trochę coś w tym jest.
Nie no, zrobił po
Ananas, ciasteczko, coś, jakaś kukurydza.
Ale jakaś taka nuta przyprawy takiej ostrzejszej mi tak delikatnie.
O, tu jest czerwo...
Dobrze, ja nie słyszę co drugie słowo.
Mamba.
Przyjdę do coś do.
Mamba, mini robak mamba.
Oho, może jak ta do żucia.
No.
I patrz, pachnie jak ta guma do żucia.
No, ty naprawdę, naprawdę to by szło zjeść.
Mamba.
Ty, a są te mamby jeszcze? Nie, nie mamby, była taka większa guma.
Turbo.
Huba buba.
Huba buba są jeszcze?
Wiesz co, powiem ci, że nie zwracałem uwagi, ale nie, nie kojarzę, żebym to gdzieś
One były takie duże i takie
Antek jest!
widział ostatnio.
W naszym sklepie obok jest.
owocowe i takie smaczne.
Trzeba kupić pa Pawłowi, niech się cieszy.
Hubę bubę z metra ciętą?
Hubę bubę.
No.
Kupię, kup, kupię sobie i będę...
No to tak trzeba wziąć od razu dwadzieścia metrów bieżących huby buby.
O, Roxy. <laughs> Sexy Roxy.
A dlaczego się tak zacząłeś uśmiechać do tego do Roxy?
Do Roxy?
Bo zobaczyłem tutaj Roxy i usta jak anons jakiegoś portalu dla dorosłych. Mhm.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz, Pawle.
No ja to nie wiem, ja też tak...
Rozwinąłbyś ten temat.
Pochwal się.
Furia. Mini larwa dual. Ojejku. Weź powąchaj.
No to nie jest taki.
Ale sztynks.
Wiesz co, to jest taki kurna...
O kur... To jest tak, zgniły agryst, obierki od ziemniaków,
I podnięty szczur.
podnięty szu i to jakoś wszystko razem jeszcze okraszone kruszonką z ciasta drożdżowego.
Z, z...
Taki fu, fu.
Przypominam ci, że, że śledzie, ja tu mówię, że dobry.
A to dopiero początek zalet.
Mąka sojowa, mąka kukurydziana, serwatka, kazeina, gluten pszenny, guma guar, barwniki, aromaty. Ale nie podane jak. Mini larwa dual. I tyle.
I też jest napisane, śmiecisz nad wodą, nie kupuj Osmo. Nie dla śmieciarzy. Adrian, e, a pamiętasz, jaka cena jest tego zestawu? Weź nam szybko przypomnij, bo na pewno masz otwarte.
To trzydzieści pięć złotych to była cena najniższa ze trzydziestu dni, a teraz mamy sto dziewięć.
Ze stu trzydziestu pięciu na sto dziewięć. Mamy trzy pakiety. <laughs> E, za, dwa pakiety zanęty. O tej zanęcie mówiliśmy? Chyba tak. Epidemia.
Epidemia.
Epidemia C S. E, wielorazowego użytku mamy strunówki tu, tu, tu. E, mamy pelecik. Mamy cztery opakowania Osmo waftersów i taki, tych mini robaków i tutaj e, mini larwa. Nie będę tego już więcej otwierał, kurczę. Bawcie się <laughs> dobrze nad wodą.
Pokaż się, pokaż.
Antek. Patrz, ostatnia rzecz na wieczór dzisiejszy. To jest, kurde, są.
Uuu, bardzo przepraszam wszystkich zgromadzonych, już nie mogłem tego dalej dusić w sobie.
Na zdrowie. Na zdrowie, jak to mówi, sto lat Fatfish.
Na zdrowie starej krowie.
Tak jest, patrz. Są, zwyk- są krzesła zwykłe i są nadkrzesła. I tu mamy właśnie nadkrzesło od Dama i to jest model Ontario. Jest taka rzeka chyba Ontario, nie?
I jezioro w Kanadzie.
No właśnie, a może to jezioro, bo gdzieś mi...
Ont- Ontario Lake, ale nie wiem, czy rzeka Ontario chyba też istnieje.
No też chyba istnieje. I jest chyba stan Ontario, też mi się wydaje, tak?
Też, no w Kanadzie.
Kanady to taka, Kanada to taka prowincja Ameryki, to jest prawie jedno. Znaczy Ameryki, U S A. Od wujka sama. Patrz, bo tu mamy krzesło od razu z pakietem e, gadżetów różnych fajnych. I zacznijmy od samego krzesła. No przychodzi oczywiście tak spakowane w takim worku. Zobaczcie, jak szybko, łatwo to się rozkłada. Pyk, pyk, pyk. Zablokowane. Tu jest blokada na nóżki.
Nie no, spryciarz całkiem.
Patrz, widzisz, tu taki y, dynksik odciągamy.
Aha.
Możemy to złożyć. Czekaj, o. I wtedy nawet jak ktoś się wierci mocno na, na siedzeniu, to się tam nie złoży. Patrz, jest dość niskie. Takie zasiadkowe, fiderowe. E, oprócz tego, o kurde, teraz nie widać.
Uuu.
Patrz. Antek, chodź.
Nagrało się ubezpieczenie, już tego nie łyknie.
Chodź, może pójdziemy tam w Aleję Hollywoodzką, to nagram, żeby tu panu nie przeszkadzać.
Dobra.
Chodź za mną, chodź, chodź szybciutko, bo ten fotel jest naprawdę ciekawy.
Idę, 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 idę. Kurde, pół sklepu
Ten idzie, niszczy.
Tu, tu, tak, tu robią, a tu psują.
zdemolował.
E...
Nie, gdzie robią? Przecież my nic nie robimy.
Tylko filmy nagrywamy.
A, no tak. Tylko filmy nagrywać. Dobra, nie, nic już nie było.
Już nic nie mówmy na ten temat, bo to, <laughs> to szkoda gadać.
Patrz, oprócz tego krzesła mamy tutaj takie rzeczy jak fajka <laughs> i fajka i fajka.
Cy i cybuch. <laughs>
<laughs> I patrz, tutaj Antek na dole są takie mocowania.
Szynki takie, no widzę.
O, pyk. Jedną fajkę tu dajemy. I na tą fajkę dajemy stoliczek, entliczek, pętliczek.
Oho.
Co powie stoliczek?
Ej, no nie jest, nie jest głupie to.
Możemy sobie go ustawić dowolnie. No kurde, to jest zarąbiste kombo sie-, siedzeniowe. Patrz. Tutaj wkładamy w, w to i sobie też widełki.
Widełki.
Pyk. Patrz Antek, widełki możemy sobie tak. Tak.
Góra, dół, góra, dół.
I o, jeszcze tak.
Ja cię w ilu płaszczyznach regulowane.
No i tu patrz, tu, y, z tyłu mamy taką fajeczkę, żeby sobie wędkę, wędkę tu za, zateg-, zatentegować.
Aha, oprzeć do dolniczek.
O. O, o. Wszystko, patrz, jaki kurde lotniskowiec.
Mhm.
Czekaj, wyciągnę telefon, żeby normalnie jak lotniskowiec. I teraz siedzisz sobie. Chcesz pomóc? To poczekam na sekundkę, film kończymy i już do pana idziemy. Dobra, to szybciutko. Siedzicie sobie na krzesełku, macie tackę na robaczki, na pelecik, strzelacie sobie pelecikiem, nęcicie. Tu macie podpórkę na wędkę, na drgającą szczytówkę, możecie sobie to dowolnie ustawić, obserwować, zacinać. Jak wolicie, możecie to sobie ustawić z prawej strony, a to sobie ustawić z lewej, dowolna konfiguracja. Kurde, ceny zapomniałem. Cena jest na opakowaniu chyba. Albo, albo zapomniałem nakleić. Patrz.
Idę, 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 idę.
Nie, tylko i wyłącznie zapalasz chyba mi tamte.
Jest, dobra. Więc tak, D A M Ontario.
Tutaj będą za chłopakami, Hollywood.
trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych była to najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką, w tym momencie dwieście siedemdziesiąt dziewięć.
Tutaj będą na pomarańczowym będą, tam powinny być, o ile jeszcze są. A tutaj będą w pomarańczowego opakowania tamte.
Wszystkie te artykuły podlinkuję Wam w pierwszym komentarzu pod filmem. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, chowajcie się do pokrowca.